W okresie Wielkiego Postu niedzielna droga krzyżowa w parafii świętych apostołów Filipa i Jakuba w Mystkowie gromadzi tłumy wiernych. Nabożeństwo rozpoczyna się o godzinie pierwszej. Oprawę muzyczną Drogi Krzyżowej tworzy orkiestra rozlokowana na chórze kościoła. Kapelmistrzem jest Mateusz Główczyk, na co dzień grający w orkiestrze reprezentacyjnej Straży Granicznej w Nowym Sączu. Pan Mateusz przejął batutę w zeszłym roku po Józefie Kaliszu, który dyrygował orkiestrą przez wiele lat.
Nasza orkiestra co roku gra we wszystkie niedziele Wielkiego Postu. Są to od, od godziny trzynastej do czternastej drogi krzyżowe. Jest to tradycja wieloletnia już. Zapoczątkował ją poprzedni kapelmistrz, pan Józef Kalisz. Ja kontynuuję dalej.
Nabożeństwo Drogi Krzyżowej w Mystkowie odprawiane jest na nietypową na Sądecczyźnie kalwaryjską nutę, jak przystało na jedną z najstarszych parafii w regionie.
Odkąd malutki byłem, ta, ta melodia była już, więc na chwilę obecną autora jej nie ma. Jest ona przekazywana z pokolenia na pokolenie. Przypuszczam, że tylko nasza orkiestra ma to opracowanie i tylko nasza orkiestra na tą melodię Drogę Krzyżową gra.
Początki parafii w Mystkowie datują się na czternasty wiek, a obecny kościół został zbudowany na początku zeszłego stulecia. Choć orkiestra z Mystkowa liczy sobie sto sześć lat, to grają w niej głównie młodzi ludzie, którzy kontynuują rodzinne tradycje, przejęli instrumenty dęte po swoich dziadkach i ojcach. Orkiestrą opiekuje się Gminny Ośrodek Kultury w Kamionce Wielkiej. Muzycy spotykają się na próbach w Domu Ludowym w Mystkowie.
Tu się nauczyłem grać w orkiestrze. Wyszkoliłem do tego, żebym mógł uczestniczyć w nabożeństwach razem z przegląd, przegląd orkiestr też. Także dużo zawdzięczam orkiestrze i to wszystko jest za darmo, wolontariat, każdy podchodzi do tego rzetelnie.
W orkiestrze grają również dziewczęta.
Mam piętnaście lat, gram na klarnecie.
Y, Będzie dwa lata.
Kto cię nauczył grać na klarnecie?
Y, Pan Mateusz Główczyk.
Rozważania męki pańskiej prowadzi Stanisław Janus. On też poddaje słowa pieśni, które powtarzają wierni przy muzyce spływającej z chóru. Stację Drogi Krzyżowej obchodzą ministranci z krzyżem.
Temu biją, policzkują i kopią srodze.
Zaraz po zakończeniu Drogi Krzyżowej rozpoczyna się nabożeństwo gorzkich żalów. Przy ołtarzu pojawia się ksiądz proboszcz Józef Głowa. Kościół wypełnia się do ostatniego miejsca. Na chórze muzyków zastępują śpiewacy z chóru parafialnego pod dyrekcją Mirosława Agorzałka. I tak jest w Mystkowie co niedzielę w okresie Wielkiego Postu. Tu wiara jest bardzo mocna. Z Mystkowa wywodzi się wielu kapłanów i sióstr zakonnych.